Masakra. I postanowiłem się zaprezentować kawałek, który sam napisałem, Mam talent do tego programu. Myślę, że się spodoba.
Dobrze. Niech zapłonie scena, proszę.
No dobra, to jedziemy. Aha, tak. MC Jason i NC. Jaki dziwny głos, ale dobra. Ej, witam was serdecznie, jestem JASON, to jest program Mam Talent w telewizji TVN. To wszystko pasuje mi, elegancki tu jury, Małgorzata Foremniak i wojewódzki Kuba, Agnieszka Chylińska i moja tutaj próba. Stoję tu na scenie, myślę, że się uda. Ciężko pracowałem, żeby umieć to, co umiem. Nic innego do roboty nie mam w sumie. Nie będę robił tutaj elo ziom, yo. Ja jestem tutaj po to, żeby zrobić show. To jest mój flow, który robi duży boom. Mój rap jak dynamit, ej, robi wielki boom. Kto by pomyślał, że ktoś taki jak ja, taki talent sobie ma, i radę da. A 100 tysięcy euro drogą nie chodzi, nie? Dajcie mi szansę, no. Co wam szkodzi? Ja mam talent, ja mam patent, mnie nie, to nie męczy, bo ja mam zamiar wygrać 300 tysięcy. Ja mam talent, ja mam patent, mnie nie, to nie męczy, bo ja mam zamiar wygrać. Ej, ej, bo ja jestem MC Jason i NC po przezwisku. Kochane jury, nie naciskacie przycisku. Dajcie mi szansę, weź do 40, wygram ten program od deski do deski. 300 tysięcy, jak to pięknie brzmi. Nie będę ukrywał, że to pasuje mi. Mówią, że nie, wyparzona moja gęba. Zresztą Kubie stanęły włosy dęba. Właśnie tak. MC Jason i NC. Dobra, dzięki.
Dziękujemy. Chcę powiedzieć, że czuć, że masz charyzmę i to lubimy.
Super.
Jesteś osobowością, też lubimy.
Po raz pierwszy pojawił się artysta, który powiedział, że chce wygrać kasę, że ma talent. W związku z czym, no, ja tu tylko mogę powtórzyć, tak, stary, masz talent.
Dzięki wielkie, naprawdę.
Ale fajnie.
Małgosia?
Wiesz co, ja na pewno wiem, że masz tupet. Nie wiem, jak z talentem, zaraz się zastanowię. Jesteś osobą, która pierwszy raz wychodzi na scenę i po prostu robi sobie show, jaki on jest to świetny w ogóle, wow, wow, wow. A potem, poczekaj, a potem trzeba coś pokazać.
Przepraszam.
I zazwyczaj potem jest jedna wielka kicha. W twoim przypadku jest niestety odwrotnie.
No, dzięki wielkie.
Dobrze. Moment prawdy dla MC Jasona, Agnieszka.
Ale ty jesteś fajny, jestem na tak.
Dzięki wielkie.
Kupimy mu złotą koronkę, no.
Dlaczego taki jest fajny?
Dobrze, jesteś tak czy nie?
Tak.
MC Jason, zapraszamy do trzeciego etapu.
Dzięki wielkie.